Trenerze, mam pytanie o Antka Mikułko. Jak trener ocenia dotychczasowy rozwój Antka?
Na pewno w tym czasie i na pewno przy poprzednim trenerze jego rozwój jakby ciągle idzie do przodu, robi może nie tyle, że jakieś wolne kroki, ale myślę, że rozwija się pod względem tego, że widać to na treningach, widać to podczas gier, a na pewno podczas meczy. No wiadomo, było dużo meczy, w których ciężko mu było, mówię tu o CLJ-ce, być przysłowiowo na zero, ale myślę, że pokazał niektórymi swoimi interwencjami, że jego rozwój idzie w dobrym kierunku.
No właśnie, a w ramach rozwoju mam pytanie, jakie korzyści może przynieść Antkowi wypożyczenie do innego klubu?
No na pewno chodzi nam o to, żeby on się już zderzył z piłką seniorską, tak? I to będzie jakby następny jego krok w przygodzie z piłką, piłka seniorska i tutaj też na pewno będzie baczna nasza obserwacja, jak sobie będzie radził na tym poziomie.
Okej, a jak trener uważa, dlaczego Wieczysta Kraków to dobry wybór właśnie dla Antka?
Znaczy no, na pewno pomysł z wypożyczeniem Antka już był przed rundą jesienną, ale kontuzja jakby Duszana w meczu Ligi Konferencji zmusiła nas do tego, że no musieliśmy poczekać z tą decyzją i przesunęła ona się jakby w czasie. No na pewno szukaliśmy klubu, w którym Antek będzie grał, w którym będzie mógł się rozwijać. Wiadomo, jest, mimo tego, że jest to trzecia liga, jest to klub z bardzo doświadczonymi zawodnikami. Sam trening, myślę, będzie na wysokim poziomie. Ja tutaj też jestem w stałym kontakcie z trenerem bramkarzy z Wieczystej, z trenerem Michałem Miśkiewiczem, którego notabene prowadziłem jako trener, on był jeszcze zawodnikiem, także teraz myślę, że taka fajna sytuacja i no zobaczymy. No dla niego najważniejsze, żeby grał, i to jest gdzieś tam podstawa tego. Nie zastanowiliśmy się może nad klubem dokładnie, ale nad tym, żeby on grał.
Okej. Przejdźmy teraz do pytań o innego bramkarza, o Bartka Kałduńskiego, który już był z nami na obozie w Cetniewie czy w Turcji. Czy Bartek jest bardziej żywiołowym, głośnym bramkarzem, czy cechuje go może bardziej spokój?
Nie, myślę, że to jest troszkę inny charakter niż Antek, chociaż może też dlatego jest bardziej taki cichy, spokojny, ale może dlatego, że on po prostu zaczyna jakby tutaj z nami. Co prawda w tamtym roku był z nami kilkakrotnie na treningach i troszkę poczuł jakby atmosferę tutaj pracy z pierwszą drużyną, ale bycie w niej na co dzień, myślę, on musi się z tym zderzyć, musi jakby się przystosować do tego i myślę, że chociaż z charakteru wydaje mi się, że on jest bardziej spokojniejszy, także patrząc na to, to inne cechy niż Antek.
Mhm. No właśnie, bo awans zespołów młodzieżowych do pierwszej drużyny to na pewno dla niego duża sprawa. Czy zdaniem trenera poradzi on sobie z presją związaną z tym wyróżnieniem?
No, to na pewno dużo jest w jego głowie, tak? My tutaj jako trenerzy, czy w akademii, czy ja tutaj przy pierwszej drużynie dajemy im jakby jakieś takie elementy, w których rozwijają się oni jako bramkarze. W niektórych rzeczach to niestety musi to iść jakby od nich, z ich głowy, także, ale miał okres taki, tak jak mówiłem przed chwilą, że mógł się do tego wszystkiego przystosować, także wszystko w jego głowie i mam nadzieję, wierzę bardzo w niego, że da radę. No też dlatego tutaj jest, bo gdzieś tam prowadziliśmy obserwacje przez ten czas i musieliśmy podjąć tutaj decyzję, czy po prostu sprosta temu zadaniu.
Zarówno Bartek Kałduński, jak i Antek Mikułko mają się od kogo uczyć. Jaka jest rola Duszana Kuciaka i Michała Buchalika w rozwoju naszych młodych piłkarzy?
No na pewno są to doświadczeni zawodnicy, którzy dzielą się z nimi jakby swoim doświadczeniem i widzę, że czy Antek, czy każdy, który młody gdzieś tam z nimi jest, oni starają się im podpowiadać w niektórych momentach, czy to moje uwagi, czy ich, także nie jest to tak, że są w jakiś sposób odsunięci na boczny tor, wręcz przeciwnie. Tutaj jest duża opieka z ich strony i też im widzę, zależy na tym, żeby oni się dobrze czuli na tym treningu i żeby jak najwięcej dla siebie z tego treningu wynieśli. Chciałem zauważyć, że to jest nie tylko szansa dla Bartka teraz, bo to dla wszystkich bramkarzy z naszej akademii, bo tak jak dzisiaj też był z nami na treningu bramkarz z Akademii Nowak, tak samo też dochodzi Nowakowski, w zanadrzu są następni bramkarze, którzy też wykorzystają to, że nieraz potrzebują większą ilość bramkarzy na treningu i jest szansa na to, żeby troszkę się im przyjrzeć, a oni, żeby tak jak jest to w przypadku Bartka, żeby po prostu zobaczyli, do czego mają dążyć, bo myślę, że dla nich jest to cel numer jeden, dołączyć tutaj do kadry pierwszego zespołu.